Sali. Rozpoczynam rozprawę o ciężkie pobicie będącego na sali powoda pana Roberta Kulczaka przez oskarżoną panią Jessikę Kołodziej.
Jessica przez J, a nie jak te wieśniary przez Dż.
Proszę oskarżoną Jessikę przez J o zajęcie miejsca do składania zeznań. Jako pierwsza głos ma obrona.
Wysoki sądzie, moja klientka nie wypiera się tego, co zrobiła, przyznaje się do pobicia.
I że skakała po mnie.
I że skakała po panu Kulczaku, tak, ale wyszły na jaw pewne okoliczności łagodzące, a wręcz kompletnie zmieniające obrót sprawy.
Proszę.
Pani Jessico, proszę powiedzieć, dlaczego pobiła pani pana Kulczaka?
Bo źle jadł delicje.
Dlaczego mi o tym nie powiedziałeś? Przecież miałeś przede mną niczego nie zatajać.
A co to ma za znaczenie?
Jak je jadłeś?
No normalnie, gryzłem.
Boże! Jesteśmy w dupie.
Czy może pani powiedzieć, w jaki sposób powód jadł delicję?
On je normalnie gryzł.
Boże drogi.
Dokładnie, wysoki sądzie.
Ale co to ma za znaczenie w ogóle, jak je jadłem?
Siadaj, potworze!
Każdy normalny człowiek wie, że najpierw obgryzamy brzegi, następnie zębami ściągamy wierzchnią warstwę czekolady, oddzielamy galaretkę od biszkoptu, zjadamy biszkopt i dopiero na końcu delektujemy się galaretką.
A on je jadł, jakby były zwykłą bułką.
Jak zwierzę.
Jak zwierzę.
Jak zwierzę.
Co tu się dzieje? Zobacz, jak ja wyglądam. Bo nie obgryzłem galaretki?
Biszkoptu. Biszkopt się obgryza. Muszę szybko wymyślić nową strategię obrony.
Jakiej obrony? Przecież to ona jest oskarżona.
No, to się jeszcze okaże.
Dobrze, oskarżona może usiąść na swoje miejsce i proszę ją rozkuć.
Chciałem tylko powiedzieć, że tutaj wszyscy jesteśmy za panią, naprawdę. Dla takich zwyrodnialców jak on, to czapa od razu powinna być, dół w lesie wapnem posypać.
Proszę powoda o zajęcie miejsca do składania zeznań.
Tylko ja nie mogę prawie chodzić, wysoki sądzie. Wszystko mnie boli, jak się ruszam, to po prostu... Nie wiem, no mógłbym zeznawać stąd.
Jest to dopuszczalne. Ale nie.
Shame.
Shame, shame,
Shame. Shame.
Słucham?
shame, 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 shame.
Proszę się nie gustrać po torze!
Zadam panu tylko jedno pytanie, ale proszę się bardzo dobrze zastanowić nad odpowiedzią. Delicje jadł pan pierwszy raz w życiu, prawda?
A gdzie tam? Często jem. A najbardziej to lubię wiśniowe.
Ten człowiek nie zna świętości!
Wnoszę o przerwę w rozprawie.
Odrzucam.
A co jest złego wiśniowych?
Nikt nie je wiśniowych, tylko pomarańczowe, ty zboczeńcu.
Nie no, to jest jakaś paranoja, zresztą jak wtedy je jadłem po prostu, to tylko dlatego je jadłem, bo w sklepie akurat nie było ptasiego mleczka.
Nie, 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 proszę, ostatnie zdanie mojego klienta wykreślić z protokołu. On nie wie, co mówi, on wyraźnie nie wie, co mówi.
To już ja ocenię. Czy to wszystko?
Tak, nie mam więcej pytań.
Głos ma obrona.
Ptasiego mleczka, pan powiada. Tak się składa zupełnie przypadkiem, że mam przy sobie pudełko tego smakołyku i pragnę przeprowadzić krótki eksperyment sądowy.
Sprzeciw to jest nękanie świadka.
Oddalam.
Proszę cię poczęstować.
O skurwysyn! Spokój! Spokój! Spokój na sali! W świetle zebranych dowodów oczyszczam panią Jessikę z wszelkich zarzutów. Proszę skuć pana Kulczaka, który poczeka w areszcie na rozprawę o zniesławienie polskiej tradycji. Dobrze. Kolejna rozprawa. Rozprawa o kradzież stylówy. Czy oskarżona Jennifer Szymczak jest na sali?